Pan, pan moment, pan moment.
To będzie do kompilacji.
A co tu jest ścieżka do jazdy rowerem?
Z tego co widzę, a ja mam lekką wadę wzroku, to chyba chodnik.
No chyba, chyba nie.
O! Ale krzywy ty, pa.
Wypadł suport.
Ja! A mówiłeś, że go wyjąć nie mogłeś. Trzeba było młotkiem tu i tu wypada wtedy. Wieje u ciebie? No. U mnie też. No.
Dobra, nie wieje.
O kur... ale...
A czuję power. Jest wysoko, nie? Kurwa, nie, no nie wiem, czy skakać. Stąd? Wiem, kur... nie tłumacz mi. O kurwa i po bluzie.
Jaki tryhard spocony.
O! Dawaj jeszcze, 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 jeszcze! O kur... O kur... Dawaj, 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 dawaj!
Rób salto, Kiemon!
O kur... Jo! O kur... Siodło połamane! O! Myślałem, że... że przeskoczę. O! Dobra, już. No już, spokojnie. Się nie bój.
Zaraz po łbie dostaniesz. Zaprezentuję wam rajdóweczkę. osiemset koni, trzynaście turbin.
Ty, bo tu próg się zarwie. Ale zawiecha. Fox czterdzieści, zaraz, zaraz drzwiami walniesz w ten, w ziemię, w drogę. O kurna, daleko. O kurwa. Zaraz mu przerzutka spadnie. Oh my god! Co to? Co to pękło? Siodło chyba całe. Chyba, że, chyba, że wcięło łańcuch po prostu. Szybko!
Wow! To był Superman chyba. Wow, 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 wow. Panie.
Zabierz tego speca.
Dobra, już mogę tak siedzieć.
Moim zdaniem więcej emocji było w kategorii dla, amator, dla amatorów.
Jedziemy dalej.
Tak.
Wiesz, co ja poczułem? Mój ryj w tych krzakach.
Adrian, co ty masz na siedzeniu? Chyba jakieś błoto, co?
Weź jeszcze parę razy obmyj.
Coś jeszcze czy zakręcić już?
Nie chcę, nie chcę się w zupę psikać, wiesz chyba.
No umyj mu tą dupę.
Gaz, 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 gaz! O.
No stój! Więcej to pali. Jakie serce mi. Ty, bo ja chciałem na A M A robić prawo jazdy.
Siema.